Księga Mocy, część druga, rozdział 3. Błogosławieństwa dla uzdrowienia ciała. Twoje ciało nie robi nic bez Twojego rozkazu. Żyje tylko w Twojej obecności i wyraża tylko to, co mentalnie rozporządzisz. Obecny stan Twojego ciała jest więc dokładnym odzwierciedleniem Twoich wewnętrznych przekonań. Twoje ciśnienie krwi, trawienie, pojemność mózgu, zdolność uzdrawiania, krążenie krwi, jak również ilość energii dostępnej Tobie, jest bezpośrednim wynikiem tego, co myślisz. Masz moc myślenia o sobie, że jesteś chory i dlatego masz również moc myślenia, że jesteś zdrowy. Poniżej przedstawiam zbiór skutecznych i przenikających do świadomości poleceń. Jam jest obecnością budzącą to ciało do pełni życia. Jam jest ochronną obecnością odrzucającą wszystko, co jest niezgodne z nią. Jam jest całkowitym odnowieniem tego ciała. Jam jest doskonałym funkcjonowaniem mojego ciała. Jestem wolny od wszelkich obciążeń. Ja jestem w pełni sił. Jam jest doskonałą inteligencją kontrolującą wszystkie procesy tego ciała. I tak jest. Jeśli myślisz, że to ty, czyli twój mózg, ten mózg, który tak często sprawia ci kłopoty, jeśli myślisz, że to ty kontrolujesz twoje ciało, to jesteś w błędzie. Gdyby twoje ciało było kontrolowane przez to, co do tej pory uważasz za siebie, to już dawno byś nie żył z powodu niezdolności, dezorientacji itd. Jam jest uzdrowicielem wszystkich chorób i urazów. Jam jest wybawcą w nieszczęściu. Jestem w pełni świadomy. Będziesz ucieleśniał w życiu to, o czym jesteś przekonany. Te polecenia zaowocują w twoim ciele i w świecie, jeśli będziesz się ich dla siebie domagał. Jam jest niewzruszonym okiem cyklonu. Jestem przepełniony głębokim pokojem. Jam jest istotą, która kieruje tym oddechem. Jam jest przyczyną oddechu. Jam jest życiem wiecznym. Jam jest spokojem podczas burzy. Jam jest obecnością wypełniającą to ciało życiem.
Jestem pełen siły i radości. Jeśli doświadczasz czegoś innego, to przekonaj się o tym, co tutaj możesz przeczytać, jeżeli oczywiście chciałbyś to ucieleśnić. Bo tylko przekonując siebie samego do tego, możesz wejść w to doświadczenie. Jeśli chcesz być przekonany przez innych, będziesz zależny od innych. Jeśli chcesz żyć w bezsilności, to też możesz, ale nie musisz. Zależy to od ciebie. Weź odpowiedzialność w swoje ręce, uznaj swoją istotę, poczuj swoją moc. Nie unikniesz tego, czy może wolisz dalej narzekać? Jestem w pełnym posiadaniu swoich sił fizycznych i psychicznych. Otaczają mnie przyjaźni ludzie. I tak jest w moim życiu. Dlaczego? Ponieważ tak zarządziłem, ponieważ sam się o tym przekonałem, ponieważ to ucieleśniam, ponieważ to wyrażam i ponieważ ci, którzy są wypełnieni podobnym ładunkiem, są nim przyciągani. Jestem bezpieczny. Jam jest doskonałą funkcją każdego organu i każdej komórki tego ciała. Jam jest światłem oświetlającym każdą komórkę mojego ciała. Jam jest światłem oświetlającym cały świat. Wszystko, co wprowadzam do swojego ciała, czy to w postaci stałej, płynnej czy gazowej, jest dla mnie dobre. Moje postanowienie, moje ucieleśnienie. Każdy oddech przybliża mnie do realizacji moich celów. Jam jest siłą obracającą każde zakłócenie w oka mgnieniu na dobre. Jam jest kształtowaniem tego, co zarządzę w swojej świadomości. Jam jest siłą kierującą, czynną we wszystkich gruczołach mojego ciała. A są one ważne, bo odpowiadają za chemię w organizmie, a jeśli chemia jest dobra, jeśli twoja chemia jest dobra, to będziesz czuł się dobrze. Możesz określić ją sam. Kto jest w stanie to zrobić, będzie niezależny. Możesz to osiągnąć poprzez rozporządzenia i poprzez opanowanie oczyszczania krwi, które już wcześniej wyjaśniłem jako praktykę oddechową każdego wieczoru.
Moje serce bije spokojnie i równomiernie. Jam jest doskonałą funkcją mojego serca. Jam jest tchnieniem równoważącym i odświeżającym mnie do głębi. Jam jest doskonałą funkcją mojego układu odpornościowego. Jam jest tym, co pragnę stworzyć. Jam jest spełnieniem moich pragnień. Jam jest przywróceniem nieograniczonej energii życiowej. Jam jest jedyną aktywną tutaj siłą i zarządzam, że wszelkie zakłócenia rozwiązują się w okamgnieniu. Jestem wolny od wszelkich potępień, jakie kiedykolwiek sobie zadałem. Jestem wolny od karmy, którą moja osoba, ten gracz, ściągnął na siebie. Dlaczego? Ponieważ jestem istotą i uznaję siebie jako swoją istotę, ponieważ korzystam ze schronienia w mojej istocie, kompletnej wersji siebie. Jestem wolny od wszelkich potępień, jakie kiedykolwiek zostały mi zadane, to znaczy na tym graczu. W imię wszechmocnej istoty, którą jestem, wybaczam wszystkie szkodliwe czyny popełnione kiedykolwiek przeze mnie i innych i rozporządzam nieograniczoną miłość, całkowitą wolność i pełne radości i samopoczucie. Siłą mojej woli rozporządzam doskonałą wagę dla tego ciała. Siłą mojej woli rozporządzam doskonały wzrok moich oczu. Siłą mojej woli rozporządzam całkowitą odbudowę moich zębów. Siłą mojej woli rozporządzam, czegokolwiek potrzebuję, czegokolwiek chcę. Tak ja to robię. Tak zbudowane jest moje życie, moje ciało i przedłużenie mojego ciała, czyli świat. Ty też możesz tak zrobić. Wszystko, co zostało nieświadomie stworzone przeze mnie w przeszłości, ponieważ w niewiedzy wykonywałem polecenia innych, mogę skorygować w świetle mojej świadomości. Ty też tak możesz. Zarządzam całkowite przywrócenie doskonałej struktury, którą jestem, którą ucieleśniam.
Wiem, że moje potrzeby w każdym czasie i w każdym miejscu są zaspokojone. Wiem, że dla mojego Stwórcy, czyli dla mojej istoty, równie łatwo jest zharmonizować ciśnienie krwi, jak sprawić, by rosły mi włosy. Ten problem, jakikolwiek by nie był, rozwiązuje się w mocy, którą jestem, w świetle mojej obecności, siłą mojej woli. Inne niezwykle przydatne polecenia. W każdym miejscu spotykam ludzi pomagających mi realizować moje pragnienia i cele. Tak też jest w moim przypadku. Dlaczego? Bo ja tak zadecydowałem. Jeśli chcesz doświadczyć tego samego, możesz domagać się tego samego dla siebie i nikt inny nie może tego zrobić za ciebie. Albo się tego domagasz, albo nie. Twórca czy ofiara, twój wybór. Mam pewny, obfity i regularny dochód dzięki działalności przynoszącej mi radość i będącej dobrem dla innych. Tak zarządziłem i tak jest. To ja decyduję o tym, kiedy opuszczę to ciało. To ważne dla mnie, dlatego zadeklarowałem to dla siebie. Wiem, że moja wola dzieje się dokładnie tak, jak nią rozporządzę. Kocham moją matkę i dlatego pozwalam jej na pełną wolność i samostanowienie. Kocham mojego ojca i dlatego pozwalam mu na pełną wolność i samostanowienie. Kocham wszystkich ludzi i dlatego pozwalam im wszystkim na pełną wolność i samostanowienie.